Cześć, siemano wam wszystkim z tej strony xFliseQ. Dzisiaj gramy sobie w Hill Climb Racing. Jest to kolejny odcinek na moim kanale. No ta gra ogólnie, pokażę wam, polega na tym, że sobie jeździmy i zarabiamy sobie monetki. I to jest taka bardziej na odstresowanie, bym powiedział. Chociaż w moim przypadku to jest trudne. No, w każdym razie na odstresowanie. Myślę, że seria się przyjmie. O, no myślałem, że zrobię salto, ale coś nie wyszło. Poziom pierwszy ukończony, bonus jaki dostaliśmy. Mam w planach ulepszyć sobie trochę ten pojazd. Ewentualnie kupić dzisiaj motocross, ale wątpię, że się uda. Ale próbować można. 6000 mamy. Motocross kosztuje 75. Teoretycznie dalibyśmy radę, tak mi się wydaje. I właśnie jak się odbijamy od ziemi, to dostajemy też bonus jakby za czas lotu. Czyli na przykład tutaj pokażę. Albo nie. Albo o tu. O. I dostajemy czas w powietrzu 25 sekund. Znaczy 25 monet. I najlepsze jest w ogóle najlepsze połączenie jest mianowicie księżyc i motocross. To jest bardzo dobre połączenie, ponieważ tam się bardzo dużo zarabia. <clears throat> No i właśnie przez to właśnie zarobiłem dużo, jak grałem pierwszy raz w tą grę. Jest 18 tysięcy. 18 tysięcy, tak. I lecimy sobie dalej chyba, tak mi się wydaje. Musimy trochę zarobić. Albo całą kwotę na motocross, albo połowę. Ogólnie, jeszcze tak trochę powiem informacyjnie. Mój kanał będzie się opierał ogólnie na grach na telefon. Ewentualnie później coś można wykminić na komputer albo na tablety, ale na razie na telefon. Na razie planuję robić serię z Hill Climb Racing i Dream League Soccer, ale może jak macie jakieś pomysły, piszcie w komentarzach. Też chętnie się postaram jakieś inne serie nagrać, jak coś wymyślicie. Nowy rekord. Fajnie.
Co mogę powiedzieć o tej grze? Na pewno jest ona dostępna na telefony. Na komputery niestety nie powiem, bo nie sprawdzałem. Salto. Bardzo łatwo. I drugie na głowę. Typowy salto. 25 tysięcy mamy zarobione aktualnie. 600 metrów i poziom trzeci będzie ukończony. Jutro prawdopodobnie wleci odcineczek. To jest Hill Climb Racing. Co mogę jeszcze powiedzieć? Chyba wszystko wiecie na razie. I w ogóle dziękuję za łapki w górę i subskrypcję. No co jest, nie wyjedziemy? Musimy dać radę. Oczywiście, że się uda. Paliwko zebrane. Wątpię, że się uda dzisiaj uzbierać 75 tysięcy. Może połowę. Raczej powinno się dać. Jeżeli chcecie, to piszcie w komentarzach. Jakiekolwiek komentarze też mile widziane. Zapraszam również na Instagrama, a Facebook jest mianowicie w trakcie rozbudowy. Jak skończę drugie konto na Facebooku, to też się z wami podzielę chętnie. Instagram będzie w opisie. 37,5 tysiąca i możemy kończyć odcineczek chyba, tak mi się wydaje. Jeszcze jeden raz, może dwa. Start i lecimy jeszcze raz. Jest to fajna gra, ona mi się bardzo podoba. Przewrót na dach. 250.
37, dobra, 38. To chyba koniec odcinka, połowa. Drugą połowę zbierzemy sobie jutro w następnym odcinku. To cześć, trzymajcie się.